Analitycy S T S, jednej firm bukmacherskich, postanowili przyjrzeć się obsadzie najnowszej edycji Tańca z Gwiazdami. Ich zdaniem największe szanse na triumf w programie ma Oliwia Bieniuk, której na parkiecie towarzyszyć będzie Michał Bartkiewicz. Taniec z Gwiazdami bukmacherzy stawiają na Oliwię Bieniuk. Jeśli lubicie oglądać Taniec z Gwiazdami, to już niedługo będziecie mogli zweryfikować przewidywania bukmacherów. Kurs na wygraną Oliwii Bieniuk wynosi trzy złote i pięćdziesiąt groszy, co oznacza, że za każde postawione na tę uczestniczkę sto złotych można zdobyć trzysta pięćdziesiąt złotych, a po odliczeniu podatku od gier, wynoszącego dwanaście procent. Daje to wygraną w wysokości trzystu ośmiu złotych. Zdaniem bukmacherów również ciekawa i wyrównana walka zapowiada się pomiędzy Sylwią Bombą, Izabelą Małysz, Magdaleną Kajrowicz-Zapałą oraz Łukaszem Jurkowskim. Za postawienie na tych tańczących celebrytów można wygrać aż pięćset dwadzieścia złotych za każde sto złotych, kurs sześć i zero setnych. Oczywiście gra najbardziej opłaci się tym, którzy postawią na zwycięstwo tancerzy o najmniejszych szansach na kryształową kulę. Jeśli główną nagrodę Tańca z Gwiazdami zdobędzie Denis Urubko, Wojciech Węcławowicz lub Piotr Mróz, będzie można wygrać na zakładach sporą sumę. Każde postawione na tych trzech uczestników stu złotych to szansa na aż tysiąc trzysta dwadzieścia złotych wygranej. Niestety w przypadku wspomnianych tancerzy Tańca z Gwiazdami istnieje duże prawdopodobieństwo, że to właśnie ktoś z tej trójki odpadnie z programu jako pierwszy. Już w poniedziałek wieczorem, trzydziestego sierpnia o godzinie dwudziestej pięć setnych, na antenie Polsatu rusza emisja Tańca z Gwiazdami. Prognozy analityków zakładów bukmacherskich będzie można zweryfikować w kolejnych tygodniach. Będziecie oglądać?